Dzień dobry moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Donald Tusk jest w panice, czuje, że grunt usuwa mu się spod nóg. Coraz wyraźniej widać, że nie potrafi utrzymać władzy, że jego koalicja trzeszczy w szwach, a każdy kolejny dzień w fotelu premiera to walka o przetrwanie. Tusk wie, że jeśli ten układ się rozpadnie, jego kariera polityczna będzie skończona, a sam będzie musiał uciekać z kraju. Dokąd? Oczywiście do Niemiec, gdzie od lat ma swoich protektorów. W desperacji posunął się jednak jeszcze dalej. Według licznych źródeł premier miał rzekomo grozić swojemu koalicjantowi Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi, wicepremierowi i szefowi resortu obrony narodowej. Mówi się, że Tusk ma na niego brudne taśmy prawdy, kompromitujące materiały, które w jednej chwili mogłyby zdyskredytować go jako polityka, męża i człowieka. To, co dotąd uchodziło za plotki, dziś brzmi coraz bardziej prawdopodobnie. W sejmowych kuluarach powtarza się, że Kosiniak-Kamysz jest w pełni kontrolowany przez Donalda Tuska. Nie jest już partnerem w koalicji, lecz zakładnikiem. Lider Polskiego Stronnictwa Ludowego, który powinien walczyć o interesy polskiej wsi, milczy, gdy Tusk wprowadza decyzje niszczące rolnictwo. Milczy, gdy rząd łamie prawo i przekracza granice demokracji. Milczy nawet wtedy, gdy Platforma Obywatelska i jej ludzie atakują tradycyjne wartości, które jego partia rzekomo wierzyła przez całe dziesięciolecia. Tylko jedno tłumaczenie ma sens – strach. Bo jeśli Tusk naprawdę ma na Kosiniaka-Kamysza kompromitujące materiały, wszystko staje się jasne. Dlatego wicepremier jest tak potulny. Dlatego nie protestuje, nie krytykuje, nie zgłasza sprzeciwu. Kiedyś był człowiekiem z ambicjami. Dziś jest cieniem samego siebie, bezwolnym narzędziem w rękach Tuska. To nie polityczna lojalność, to polityczny szantaż. Warto przypomnieć, że to nie pierwszy raz, gdy Kosiniak-Kamysz stał po stronie Tuska, nawet wbrew rozsądkowi i swoim wyborcom. W czasach pierwszego rządu Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, młody wtedy minister pracy i polityki społecznej był twarzą podwyższenia wieku emerytalnego. Wykonał ten rozkaz bez słowa sprzeciwu, mimo że uderzył on w miliony Polaków. Dziś historia się powtarza. Tyle, że teraz, po latach, Kosiniak-Kamysz ma władzę, doświadczenie i pozycję. A mimo to znów klęka przed Tuskiem, jakby ktoś w każdej chwili mógł zniszczyć jego karierę jednym kliknięciem. Rolnictwo pogrąża się w kryzysie, wieś tonie w długach, a Ministerstwo Rolnictwa kierowane przez ludzi P S L udaje, że nic się nie dzieje. Zamiast bronić rolników, Kosiniak-Kamysz i jego środowisko zajmują się ustawami o związkach partnerskich i politycznymi układami z lewicą.
Dla wsi cisza, dla Tuska posłuszeństwo. To nie przypadek, że w momencie, gdy Unia Europejska kończy negocjacje w sprawie umowy Mercosur, która zniszczy konkurencyjność polskich gospodarstw, P S L nie podnosi głosu, nie protestuje, nie bije na alarm. Jakby polska wieś przestała istnieć. Niektórzy politycy mówią już wprost. Donald Tusk stworzył wokół siebie system oparty na hak, podsłuchach i strachu. To jego metoda rządzenia. Kiedyś mówiło się, że jest mistrzem dyplomacji. Dziś widać, że jest mistrzem szantażu. Każdy, kto z nim współpracuje, kończy w potrzasku. Grzegorz Schetyna, Ewa Kopacz, Radosław Sikorski – wszyscy prędzej czy później zniknęli, kiedy przestali być potrzebni. Dziś w tej samej pułapce siedzi Kosiniak-Kamysz. Tyle, że on nie ma odwagi się sprzeciwić, bo wie, że jeśli Tusk rzeczywiście ujawni taśmy, wszystko będzie skończone. Andrzej Gajcy pisał w tygodniku Solidarność, że krążą plotki o szantażu obyczajowym wobec lidera P S L. Według tych informacji materiały dotyczą jego pierwszego małżeństwa. Oczywiście nikt nie potwierdził ich autentyczności, ale sam fakt, że takie pogłoski się pojawiają, pokazuje, jak toksyczny klimat panuje w tej koalicji. Tusk nie buduje relacji na zaufaniu. On buduje je na strachu i zależności. I jeśli rzeczywiście ma na wicepremiera kompromitujące nagrania, to nie jest już tylko polityka, to przestępczy sposób sprawowania władzy. Władysław Kosiniak-Kamysz przez lata kreował się na człowieka uczciwego, wyważonego, racjonalnego. Ale jak wytłumaczyć fakt, że w momencie, gdy jego partia ma w rękach resort rolnictwa, polscy rolnicy są w najgorszej sytuacji od dziesięcioleci? Jak wyjaśnić, że milczy, gdy premier Tusk kpi z konserwatywnych wartości, a media bliskie Platformie Obywatelskiej atakują Kościół i polską tradycję? Jak to możliwe, że lider P S L, który powinien stać po stronie ludzi pracy, nie mówi ani słowa o rosnących podatkach, drożyźnie czy dramatycznym stanie służby zdrowia? To wszystko nie jest przypadkiem. To scenariusz napisany przez Tuska, człowieka, który nie cofnie się przed niczym, by utrzymać władzę. Wie, że jego czas się kończy. Wie, że koalicja pęka. Wie, że Hołownia, Czarzasty i Kosiniak-Kamysz mają coraz mniej cierpliwości. Dlatego gra najbrudniej jak potrafi. Używa strachu, plotek, szantaży i haków, bo tylko tak potrafi rządzić. Nie dialogiem, nie wizją, nie autorytetem, lecz zastraszaniem. Dziś Polska przypomina zakładnika jednej partii i jednego człowieka. Wszystko podporządkowane jest utrzymaniu władzy Tuska. W tym celu poświęca się nawet polską wieś, bezpieczeństwo energetyczne czy interes narodowy.
Wicepremier, który powinien dbać o obronność, stał się elementem gry, pionkiem w rękach cynicznego premiera. To sytuacja groźna dla całego państwa, bo pokazuje, że system oparty na szantażu może runąć w każdej chwili. Polskie Stronnictwo Ludowe przeżywa upadek, jakiego nie pamięta. Sondaże są katastrofalne, momentami zaledwie jeden procent poparcia. Ale zamiast refleksji, uległość wobec Tuska. Zamiast buntu, milczenie. Zamiast ratowania rolnictwa, ustawy ideologiczne i medialne wystąpienia bez treści. Tak kończy się partia, która sprzedała duszę za kilka stołków w rządzie. Donald Tusk w swoim strachu przed utratą władzy przekroczył wszystkie granice. Wykorzystuje ludzi, kompromituje sojuszników, a Polskę traktuje jak prywatny folwark. Jeśli jego rząd się rozpadnie, będzie musiał uciekać i on doskonale o tym wie. Dlatego posunie się do wszystkiego, by utrzymać kontrolę, nawet jeśli oznacza to grożenie własnym ministrom. To, co dzieje się dziś w Polsce, nie ma nic wspólnego z demokracją. To teatr, w którym każdy aktor zna swoją rolę. Jeden udaje buntownika, drugi męża stanu, trzeci patrioty. Ale reżyser jest tylko jeden – Donald Tusk. Człowiek, który od dawna nie jest premierem narodu, lecz dyktatorem układów. I jeśli rzeczywiście trzyma w rękach kompromitujące materiały na swoich koalicjantów, to nie rządzi krajem, tylko nim handluje. Władza oparta na strachu nigdy nie jest trwała. W końcu nadejdzie moment, w którym nawet najbardziej zastraszeni ludzie powiedzą dość. Może wtedy Kosiniak-Kamysz odważy się mówić, może ujawni prawdę o tym, jak naprawdę wyglądała współpraca z, z Tuskiem. Może wtedy Polacy zobaczą, że ten rząd nie był sojuszem, ale mafijnym układem, w którym każdy każdego trzymał za gardło. Bo jeśli premier naprawdę groził swojemu wicepremierowi, jeśli naprawdę używał haków do utrzymania władzy, to nie mówimy już o polityce. Mówimy o państwie zbudowanym na kłamstwie, zastraszaniu i manipulacji. A Polska zasługuje na coś więcej. Na rząd, który nie szantażuje, ale służy. Na premiera, który nie grozi, ale prowadzi. Na kraj, w którym władza nie musi uciekać do Niemiec, gdy kończy się jej czas. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.